Witajcie. Mamy czwartego sierpnia, niedzielę. Wybrałem się na rekonesans grzybowy, bo w mediach, w internecie, na YouTubie wiele osób pokazuje, że już znajduje ładne grzyby. Ja powiem tak, tutaj u mnie w maju tam jakieś tam coś by dwa kozaki znalazłem, w czerwcu dwa kozaki, w lipcu nic, nic, dosłownie nic, ani muchomora, ani psiaka. Dwie czy trzy purchawki. Jest sierpień, idę, idę zobaczyć, nie nastawiam się, a po prostu jest niedziela, jest przyjemnie. Sobie zrobię spacerek po zagajnikach. Jak coś znajdę, to znajdę, a jak nie znajdę, to po prostu będzie spacer. Kumpel Bury, piesek Reksio ze mną nie idzie, bo w tym roku już stary psiur za bardzo chuligani. Na spacerach domaga się, żebym go puścił ze smyczy. Jak go puszczam ze smyczy, to ucieka. Nie ma łajzy cały dzień, nie ma całą noc. Wraca podrapany, poobijany, cały w kleszczach. Nie wiadomo gdzie był, nie wiadomo co robił, nie wiadomo kto przyjdzie potem z pretensjami. A mnie takie coś nie interesuje. No i niestety musi burę stare psisko zadowolić się krótkimi spacerami po naszej ulicy na smyczy. Niestety, taka jest konsekwencja swawolenia i u ludzi, i u zwierząt. Ograniczenie wolności. Ale to idę, rozejrzę się, no już tu przeszedłem parę metrów, nic, nic nie widać, żadnego śladu, żadnego grzyba. Jakiegokolwiek, już o jadalnych nie wspomnę. Ale mam kilka takich żelaznych miejsc, że zawsze jak coś się zaczynało, to tam na początku i tam się przejdę. No jak tam nic nie będzie, to po prostu ponagrywam piękno przyrody, wrócę do domu i tyle. Ruszam dalej. No moi drodzy, jak mówi stare przysłowie, szukajcie, a znajdziecie. Już wychodziłem z tego pierwszego zagajnika przy mojej ulicy, ale spojrzałem się w trawę. Tu odsłaniam. Jest pierwszy borowik szlachetny, czyli prawdziwek w tym roku. To nawet nie w lesie, to nawet nie w tych krzakach, tylko to już jest początek pola. No ale grzybnia widocznie tu sięga parę metrów. No.
Miałem iść dalej i teraz mam zagwozdkę. Się zastanawiam, czy iść dalej, czy tu się jednak cofnąć i po spacerować powolutku, porozglądać się. I chyba się cofnę i sobie pospaceruję. Tu po tych ścieżkach, przynajmniej tu parę metrów od tego znaleziska. Jak jest jeden, no to może jest i drugi, może i trzeci. A może być tylko jeden. W każdym razie to pierwszy prawdziwek mój w tym roku. Późno, ale jak mówi przysłowie, lepiej późno niż wcale. Lepszy, lepszy jeden niż zero. Wiedziałbym, że lepszy rydz niż nic, ale tu rydzów u mnie nie ma. Są tu w tych lasach, ale kawałek dalej. Także nawet nie wziąłem ani wiaderka, ani koszyka, bo nie wierzyłem w to, że coś znajdę. No ale mam reklamóweczkę. No reklamówki nie zalecam na zbieranie grzybów. No chyba że jak ja tutaj do domu mam po prostu kilkaset metrów, to zbieram to, co jest i szybko wracam. I jest szansa, że się nie zapocą, nie pogniotą. No i do reklamówek nie zbieramy tam kruchych grzybów typu gołąbki i, i, czy nawet muchomorki rdzawo-brązowe. Tylko takie właśnie lepsze. Prawdziwki, kozaki, podgrzybki. Dobra, nie będę gderał, rozglądam się dalej. No niestety tam już nie było nic więcej, ani jednego. Odwiedziłem potem dwa kolejne zagajniki, w tym jeden całkiem spory, nic, absolutnie nic. Teraz idę tutaj. W zasadzie jest jeden taki większy zagajnik, jeden kompleks leśny. No to jest przedostatnie miejsce, a tu za tą polem poladą jest przylegający tylko z drugiej strony do mojej ulicy zagajnik i tam będę tędy wracał. Czyli w zasadzie jeszcze te dwa i do domu. Już z pół godziny łażę, jeden prawdzimek. No ale jest radość ze spaceru. Tu się rozejrzę, ale też, też wielkiej, wielkiej nadziei nie ma. Jak cokolwiek będzie, to będzie wielki fart. Ruszam zatem rozejrzeć się. No i moi drodzy, tak szedłem, szedłem, szukałem, szukałem. Sucho jest przeokropnie, gorąco. Ale jak już wcześniej powiedziałem, jest przysłowie, szukajcie, a znajdziecie. Kto szuka, ten znajdzie. I po iluś tam kilkudziesięciu, czy może nawet stu, dwustu metrach od ostatniego tutaj tego urywka, gdzie wchodziłem do zagajnika, jest, jest drugi grzyb, drugi prawdziwek najprawdopodobniej.
Tak, jest to prawdziwek. Nie najmłodszy, bo się rozłożył zieloną, ma tą ten, te spory, czyli tą gąbkę, czyli prosta czynność algebraiczna, równanie jeden plus jeden równa się dwa. dwa jest większe od jednego, większe od zera. Są dwa prawdziwki dzisiaj. Jeszcze tu parę metrów kwadratowych mam do obejrzenia. Aczkolwiek no, jest, jest ciężko, jest sucho, nie ma w ogóle, nie ma w ogóle grzybów niejadalnych. Znalazłem dwa grzyby akurat, dwa strzały, dwa prawdziwki. Żeby nasi piłkarze tak mieli, że oddadzą, oddadzą w meczu dwa strzały i dwie bramki, to, to by była sytuacja bardzo piękna, no ale u nich ta skuteczność jest zdecydowanie mniejsza. No. No to mam taką reklamóweczkę, tam jest, jest ten pierwszy prawdziweczek, na nim pójdzie drugi. A w ogóle to proszę bardzo. Relaksacyjny spacer, krótkie spodenki, podkoszulka na ramionczkach, sandałki. Nie wchodzę ani w jeżyny, ani w żadnym tam bagna się nie pcham dzisiaj. Ma być czysty relaks, rekonesans grzybowy. I tak już jest mega udany, bo dwa prawdziwki. No a tak już bym więcej nic nie znalazł, to jestem zadowolony, bo już coś można zjeść. A tamten zdrowy, bo sprawdzałem, ten też. To jak badam, to raczej zdrowy albo prawie zdrowy. Coś tam z niego się wykroi. Posieka się i pójdzie na patelnię i z jajem. Omlecik jajecznicowo-prawdziwkowy będzie. No nic. Mam taki ma malutki scyzoryczek, tego lekko skrzybię, oskrobię. Wrzucam do tej torebeczki foliowej nazywanej reklamówką. No ta tam reklamuje jakiś sklep. Bo ogólnie to nie wiem, po co się to nazywa reklamówką, jak na tych torebkach foliowych tam na ogół nic nie ma. No to też taka nazwa, która się przyjęła zwyczajowo. Dobra, wracamy do spaceru po lesie. Zabieramy prawdziweczka, idziemy dalej. A las taki, taki młodnik brzozowy. Tam dalej mieszany był. Tym brzozowym się trafił. No tu się jeszcze rozejrzę, bo teren wydaje się być obiecujący. Co nie znaczy, że jeszcze coś będzie. No, nieraz, nieraz tak się nastawiamy, że coś będzie, będzie, a tam guzik.
No a trzeba chodzić, trzeba szukać, bo ludzie, ja też się nieraz nastawiamy, że a nie ma latem, będą na pewno jesienią. A jesienią jest wielki guzik, tyle co kot napłakał, tam jeden czy dwa rzuty, dzień, dwa. Kto się wstrzeli, pójdzie, to coś tam znajdzie. Kto czeka na masowy wielki wysyp, to się albo doczeka, a często są lata, że się nie doczeka i grzybów jest nie, nie ma, albo jest niewiele. Dobra, koniec marudzenia, ruszam dalej. No, proszę, proszę ja was, moich kochanych, miłych widzów. Przeszedłem z dziesięć kroków. Jest kolejny grzyb, trzeci jadalny, tym razem nieprawdziwek. Natomiast tu chciałbym tutaj kilka słów o nim powiedzieć. No bo jeżeli tamte dwa to były w takich miejscach, że średnio zaawansowany czy słaby grzybiarz mógłby chodząc ich nie zauważyć, tak ten tutaj jest, no to jest zagajnik brzozowy, ale jest otwarta przestrzeń, ja go już widziałem prawie z dziesięciu metrów. Jest już wyrośnięty, obsuszony, brzegi mu popękały. To jest koźlarz pomarańczowo-żółty, podgatunek brzozowy. No, w tej klasyfikacji sanepidowskiej to to jest wszystko podgatunek koźlarza czerwonego, czyli kozaka czerwonego. No ale ta klasyfikacja jest no taka bardzo uproszczona, gdzie tam wiele gatunków jest wepchanych pod nazwę jednego gatunku. Tak jest z koźlarzami. No, ładny, twardy. Nie jest jakiś przeogromny, ale widać, że tu już stary grzyb i że tu stoi co najmniej dwa trzy dni od, od, od urośnięcia. I się sam w sposób naturalny już zaczął zasuszać. I, i, i po co to wszystko mówię o tym, że to tak sobie stoi na widoku? No to to świadczy o tym, że raczej w tym tygodniu nikt tutaj przede mną nie chodził, nie szukał grzybów. Bo tego, tego to by każdy tam prawie ślepy nawet zobaczył i, i, i zebrał. No co dobrze wróży mi na kolejne tam parę metrów tutaj szukania grzybów, bo jeśli coś urosło dalej, to to też powinienem znaleźć. I tym optymistycznym akcentem kończę ten urywek, to ujęcie i grzybka obieram do reklamówki i się rozglądam tu dookoła, czy coś jeszcze stoi i czeka na mnie.
Chodzę sobie, no jadalnych grzybów nie ma, ale jako ciekawostkę pokazuję, bo już kilka tu spotkałem tęgoskórów pospolitych. To takie grzyby podobne do purchawek, tylko że dużo większe, grubsze, twardsze. No w środku są takie czarne, no i też na końcu jak purchawka się zachowują, czyli wystrzeliwują te zarodniki z wnętrza. I tak samo jak purchawka, jak są młode i białe w środku, jeszcze bez tych ciemnych, czarnych zarodników, to na tym etapie jeszcze są jadalne. Aczkolwiek nie jest to tam grzyb z pierwszej klasy, z pierwszej ligi grzybów jadalnych. No ale jak nie ma już lepszych, a ktoś jest bardzo spragniony grzyba leśnego, no to można i takie zbierać, tylko że młode. A ja tu sobie spaceruję dalej, spokojnie dalej i, i będę szukał grzybów kolejnych. No i tak, moi kochani, moje przypuszczenie starego grzybiarza, a od zeszłego roku również certyfikowanego grzyboznawcy, potwierdziło się. Że jeśli tam taki kozak stał już wyrośnięty, popękany, wysuszony, to tu chyba nikt nie chodził od paru dni. A jakieś, ja wiem, te trzydzieści czterdzieści metrów dalej stoi sobie również na skraju zagajnika prawie na otwartym terenie, jeśli chodzi o ten zagajnik, bo tu we mchu tam trochę tylko, ale widoczny z daleka, już wyrośnięty trzeci dzisiaj prawdziwek, czyli borowik szlachetny. No to odmiana jest brzozowa cały czas wszystko. No. Też już tu żółto, żółta, zielonkawa ta gąbka. <clears throat> No to znaczy, że już za trzy dni tutaj sobie stoi i rośnie. Trochę widzę, że już robaki zaczęły pobierać, ale tu nastąpi zaraz weryfikacja trzonu. Nie zawsze jest tak, że jak tam trochę weszło robaka od dołu, to że cały jest robaczywy. No a nawet jak trochę, to można zanieść do domu, tam lepiej zweryfikować i te nie, niezrobaczywiałe fragmenty można ładnie ususzyć. Do tego się nadają, czy nawet skroić drobno i do zupy i też są bardzo dobre. Ogólnie fajnie jest, bo trzeci prawdziweczek, ten chyba na, największy dzisiaj. Jeszcze się rozejrzę tu, jeszcze, jeszcze, jeszcze mi się kawałek zostało do powrotu do domu.
No i znów sobie szedłem, szedłem, sucho, aż trzeszczy ta ściółka pod sandałkami. I w kolejnym miejscu, w którym tam w poprzednich latach bywały prawdziwki, jest i teraz jeden. No jakoś teraz pojedynczo wychodzą wszędzie. No to jest, jest po prostu początek. Grzybnie tam wypuściły po pierwszym na próbę i na tym się skończyło. Jest w każdym razie kolejny prawdziweczek, ale też taki o, wychudły. Bardziej ma kształt kozakowy niż prawdziwkowy, ale to prawdziwek, borowik szlachetny. Tylko nie, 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 nie było wody, nie było pożywienia dostarczone odpowiednio. I nie wyrósł z grubym trzonem, korzeniem, tylko taki sobie. No ale dobry, dobry i taki. No i tu ślimak nad nim popracował przez chwilę i go wygryzł tunel w tej gąbce, no ale to nic, to nie przeszkadza. Obieram go do torebeczki i spaceruję sobie dalej. No a jeszcze tak sobie spacerując pomyślałem, że jest jedno miejsce, które w zeszłym roku odkryłem trochę dalej, ale też w sumie blisko ode mnie. I tam nigdy, nigdy tam nie, nie chodziłem, a odkryłem go późną jesienią. Może gdzieś dzisiaj mam czas, chęci i siły. Jak tu już, bo to już kończę obchód moich znanych miejsc. I tam może, no to raptem może z pięć minut spaceru podskoczę i zobaczę, może tam coś jest. Po prostu będę eksplorował nowe, potencjalnie dobre miejsce na grzyby. No, pora nie jest super idealna, ale jak coś urosło i ma być, to i to i dzisiaj tam będzie. No nic z tego, pakuję i tu się jeszcze rozglądam. Chwilę popatrzę, nic nie znajdę, to ruszam tam dalej. No jestem, kochani, jeszcze w tym samym zieleniku. I widzę, że jest kolejny grzyb i to jadalny, ale po tym kapeluszu jasno-brązowy, tu gdzie liście były białe, nie wiem, trzon cienki, obrócimy, zobaczymy, co to jest. Mhm, no, koźlarz, koźlarz, czyli kozak, koźlarz babka, nazywany też potocznie kozakiem brązowym. No, to był koźlarz pomarańczowo-żółty, znaleziony. Teraz koźlarz babka, czyli kozak brązowy, który też pod brzozami, sosnami bardzo chętnie i często rośnie. Cztery prawdziwki, dwa kozaczki.
Coś tam jest. Szału nie ma, wysypu pojawu nie ma. Ale nie jest też tak, że się chodzi, chodzi i nie ma nic. Coś tam się znajduje po paru czy paru dziesięciu metrach przespacerowania. No i zabieram go do torebki. Tu się jeszcze chwilę rozglądam, bo to już koniec tego zagajnika. No i zawracam się, ale nie w stronę domu, tylko w przeciwną. Jeszcze dziś zbadam, przeeksploruję miejsce, w którym nigdy nie zbierałem grzybów, a które odkryłem w zeszłym roku bardzo późną jesienią. No, muszę się sprężać, bo mi tu mruga kontrolka, że bateria słabnie. Dobra, grzybek do torby, a my ruszamy dalej. Moi drodzy, idę na tamto miejsce, które tam kiedyś odkryłem w zeszłym roku. Idę przez tereny, przez które już szedłem. Się okazuje, że wszystkiego nie znalazłem. Oto kolejny koźlarz babka, czyli tam kozak brązowy. Także są prawdziweczki, są kozaczki, a już do tamtego miejsca blisko, jakieś dwieście metrów. Bo tak idę, idę zagajnikami, którymi szedłem wcześniej. Dlatego też staram się nie iść idealnie tą samą drogą i proszę bardzo, parę metrów w lewo, w prawo. Się okazuje, że też pozostawiałem, no ale to tak jest z grzybobraniami. Wszystkiego się nie zobaczy, wszystkiego się nie zbierze, dlatego jest sens chodzić, nawet jak inni już poszli. No moi drodzy, tu szedłem, szedłem, a tu jeszcze chaszcze na włocie jeżyny. Już niby blisko tego miejsca, ja w zeszłym roku z drugiego, z drugiej strony tam dotarłem. A to też jest jeszcze dalej, żeby iść i po prostu podejmuję decyzję strategiczną. Odpuszczam, dzisiaj odpuszczam, tam nie idę. Wracam sobie spokojnie po moich śladach do domu. I to tyle. Wracam sobie już do domu, moi drodzy. Spotykam grzyba i to jest muchomor. To jest muchomor albo twardawy, albo zielony, no w każdym razie niejadalny, czy nawet lekko trujący. Nie jest to zielonawy, czyli sromotnikowy, czyli śmie- mega śmiertelnie trujący, ale no, twardawy to tam czasami jest klasyfikowany, że jest jadalny.
Dlaczego nagrywam muchomorka? No, jestem pod wrażeniem, bo to pierwszy muchomor w tym roku, którego widzę w ogóle na oczy w lesie, a nie tam gdzieś w atlasie grzybów. Także też jest to jakieś dla mnie doniosłe wydarzenie, więc go sobie nagrywam. No, pierwsze były kozaki, prawdziwki, a potem znalazłem muchomora. Na ogół to jest odwrotnie. Najpierw się znajduje olbrzymie ilości muchomorów, innych grzybów niejadalnych dopiero jadalne, a w tym roku jest odwrotnie. Taka ciekawostka mykologiczna, przyrodnicza, biologiczna. Dobra, ruszam dalej. No moi drodzy, koniec spaceru, koniec rekonesansu grzybowego. Ciężko to nazwać grzybobraniem. Ogólnie grzybów nie ma, jest za sucho. Pierwszego muchomora dopiero dziś znalazłem. Znalazłem cztery prawdziwki, czyli borowiki szlachetne, trzy kozaczki, czyli koźlarze. A to tylko znalazłem, że tu po prostu te zagajniki, te miejsca znam bardzo dobrze. Mam tak zwane swoje miejsca i po nich się przeszedłem. I tam w każdym tam po jednym raptem grzybie było, co pokazuje, że no, co, coś się, coś się zaczyna. No, ale żeby to się rozpoczął taki regularny sezon grzybowy, to musi jeszcze trochę więcej popadać, trochę dłużej, trochę ta wilgotność musi się podnieść. Bo tu wilgotność ściółki to jest rzędu pięciu, góra dziesięć procent według mojej oceny. Te grzyby to tam tuż po deszczu kiedyś wyskoczyły jakieś nocy i tak sobie zostały, ale już następne za nimi nie ruszyły. No niemniej jednak i tak cieszę się z tego znaleziska. W domu sobie ich obiorę dokładniej, przeselekcjonuję tam robaczywe fragmenty, wyrzucę. No i waham się, czy to, czy to z jajkiem usmażyć, czy sobie może zupę ze świeżych grzybów, prawdziwków zrobić. I chyba sobie zupkę zrobię. Zaprawię jogurtem naturalnym czy kefirkiem, ewentualnie jakąś śmietanką. Będzie pyszna zupa, pyszne danie letnie. I tak zrobię. Dzięki za oglądanie. Również zachęcam do wypoczynku aktywnego, ruchu, spaceru, rowerów, jakichś kąpieli, tylko też z umiarem, bo jak czytam, że jacyś znani ludzie tam się topią, ratując się nawzajem, to, to przykre to jest, no. Jak się kąpiecie gdzieś w jeziorach czy nad morzem, to Nie jesteście pewni swoich możliwości, a to większość nie powinna być pewna. To, to tylko sportowcy, wyczynowcy mogą być pewni swoich możliwości pływackich. I to też na olimpiadzie pokazują przypadki, że na, nawet zawodnicy wyczynowi potrafią zasłabnąć. Więc uważajcie na siebie. Jak się kąpiecie, to starajcie się kąpać na kąpieliskach strzeżonych. Jak skakać na głowę, to gdzieś na, na sprawdzonych miejscach, a nie tam, gdzie są kamienie tuż pod wodą. Już też mam dość wysłuchiwania e, historii, oglądania o tym, że, że fajny chłopak, fajna dziewczyna skoczył na główkę i leży warzywo już do końca życia. Naprawdę to zachęcam, no myślenie nie boli. Bo z początku to nie jest łatwe, ale z czasem można się przyzwyczaić. Trening, trening też tutaj rozwija i mózg, i myślenie. I to nie to, żebym złośliwie mówił, bo ja już, ja już naprawdę swoje przeżyłem i, i to już mówię z doświadczenia, że czasami lepiej pięć minut dłużej pomyśleć i jedną głupotę mniej zrobić, niż coś głupiego zrobić i potem wszyscy są nieszczęśliwi dookoła, a autor głupoty najbardziej. Koniec moralizatorstwa. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.